siódmego marca, siódmy siódmy, Warszawa, konferencja. Marcin Osman, Mirek Burnejko, Rafał Mazur. Zaczynamy pierwszy nasz event i zobaczcie na fotele. Chyba ktoś przyjdzie do nas dzisiaj. Robimy powitanie w trójkę na scenie, później e, zejdźcie ze sceny, ja zostanę. Powiem kwestie techniczne, toalety i takie sprawy. Zapowiem Rafała. Rafał robi swoje wystąpienie, kończy swoje wystąpienie, otrzymuje gromkie brawa, stojące owacje albo cokolwiek, whatever.
Przywitajmy wielkimi brawami Rafał Mazur, zenjaskiniowca kropka p l!
Dlatego właśnie ja ci zapowiadam.
Dlaczego? Właśnie, właśnie to...
Nie no, czy...
Zobacz! Dawaj, Rafał! Dawaj, wjeżdżasz!
Jak to sami? Jak to? Jak? A nie, to czekaj. E, no bądź Mirkiem, dobra, dobra. Dzień dobry, siódmego marca, konferencja, jest Grzesiu, pracujemy razem. Uczestnicy są, tam się kotłują w korytarzu. My idziemy na testy audio, wideo, foto, proszę bardzo. Mirek Burnejko, Agata Jakuszko-Sobocka, kolorowa pani, która będzie nas notowała, malowała, rysowała i robiła piękne rzeczy. A, właśnie ich poznałem, poznajcie się. Agata, Mirek, hello, hello, hello. Sebastian koordynuje tutaj wszystkie rzeczy, by to działało. To jest chyba najważniejsza osoba na konferencji, ważniejsza niż my, bo bez ciebie nie, nie ma nas. Zaraz zaczynamy, to będzie pierwsza konferencja, na której jestem ever, która rozpocznie się punktualnie, bez kitu. Wszyscy są w sali, czekają, są podekscytowani. Mega czat. Zaczynamy konferencję. A może inaczej, może chodźmy pod drzwi i po prostu powitamy. Dzień dobry, wchodźcie do ten.
Ale zajebisty pomysł.
Witamy, hello, hello. Siemaneczko, cześć, cześć. Cześć. O.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Hello, witamy serdecznie. Dzięki za prezent. Redziu! Dzień dobry! Entuzjazm Rafała. Też się cieszy, też się cieszy. Bardzo cieszy. <laughs> W środku, w Czesiu. Bardzo cieszymy się, że tu jesteście. Poziom ekscytacji po naszej stronie, po waszej stronie jest mega przeogromny. Rafał ma ogromne marzenie. Mogę teraz powiedzieć? Mogę, tak, dobrze.
Może mówisz o tym, co dopiero po dwudziestej trzeciej można powiedzieć.
Rafał chciałby podpisać dla was książki dzisiaj, Zostań drapieżnikiem, dla każdego z was. I z każdym z was mieć zdjęcie. To jest jego ukryte marzenie.
Generalnie zrobimy tak, że nie będzie wystąpienia, tylko będę podpisywał książki przed tym stołem.
Zapraszamy do stolika. Także zaczynamy dzień, mamy dzisiaj w planie sześć wystąpień, zaraz o tym będą szczegóły dokładnie powiedziane. My się na maksa cieszymy i lecimy z tym. No.
I moja relacja z Rafałem była taka, że napisałem mu: wow, dzięki, super materiał. I po roku mamy wspólną konferencję, wspólne projekty, wspólne książki, wspólne rozmowy wielogodzinne. I najważniejszą rzeczą, jaką nauczył mnie Rafał, jest takie proste zdanie. Pozwól im umrzeć. W kontekście ludzi, którzy nie rozumieją, nie chcą osiągać więcej. Dzięki Rafałowi przestałem skupiać się na ludziach, którzy po prostu chcą umrzeć. Skupiam się na tych, którzy chcą wygrać. I mamy taką pełną salę takich właśnie osób dzisiaj. Proszę Państwa, Rafał Mazur, Zen Jaskiniowca.
Prawdziwą przyjemność zaprosić na scenę teraz Marcina Osmana, który jest autentycznym mistrzem tego, co robi. Dzięki za te wszystkie.
Nie musisz kończyć, śmiało, to bardzo, bardzo dobrze. Jak wiecie, pewnie jestem fanem robienia slajdów na prezentacjach. Taki inside joke, część osób złapała. Okej, nie jestem, w ogóle nie robię prezentacji, ale uznałem, że jak Mirek ma trzysta osiemdziesiąt cztery slajdy, to ja zrobię sześć. <laughs> Będziemy słowem kluczem, frazą kluczem tej konferencji jest natychmiastowa implementacja i będę chciał Was sprowokować do natychmiastowej implementacji tego, co Wam dzisiaj tu i teraz pokażę. Wystąpienie numer jeden zrobione. Idziemy na przerwę i lecimy dalej z tematem.
Rozmawiamy tak kto, jak, ile was obserwuje, to wszyscy tak długo, ja nowicjusz totalny, naprawdę od dwóch tygodni, może ciebie właśnie wyhaczyłem pierwszego, tak dwa tygodnie, mówię, dobra. I akurat wchodzę do ciebie chyba na fejsa i taka główną to masz, że konferencja w tym, ja myślałem, że to jest normalne, oni mówią, że to pierwsza konferencja taka na ten, no nie?
Tak, tak, tak. Nie robiliśmy nigdy spotkania dedykowanego w stu procentach naszej społeczności.
Właśnie tak. Mnie najbardziej co tak zaciekawi to fajne wykłady, nie? Według mnie to było takie ludzkie, nie? Wykłady gdzieś na uczelniach, czy Aspiro, czy cokolwiek. I te filmiki tak mówię, nie no zajebiście, takie ludzkie, myślę, dobra, to idę od razu, decyzja w ciągu tego. I akurat dzień pokupywałem, jak była podwyżka, no ale trudno.
Jest. Dziękuję za twoje pieniądze. Ciekawostka, dzisiaj jest premiera tej książki Steve Sims, Blue Fishing, gdzie napisałem całą rekomendację yy, o tej książce. To jest Ania z wydawnictwa Galaktyka, która zajmuje się promocją i się mega tym cieszę, bo to jest książka, którą przedstawił mi Rafał Mazur w wersji angielskiej i long story short, kilka miesięcy później ta książka jest wydana po polsku, e, z moją rekomendacją. Myślę, że będzie dzisiaj kilka egzemplarzy, które będzie można kupić. Czat. Hey Steve, it's Marcin Osman. I got a bad news for you, man. We sold all copies of your books on this amazing conference. Next time, you're gonna come, right? You're gonna come.
Wdrożyliśmy te książki wszystkie i ogólnie y, mam coś, To jest, widzisz ten słupek? W sensie ten, bo rozpoczęliśmy sobie projekt i w sumie robiliśmy coś takiego i to jest jakby twoja rekomendacja, w sensie wzrost, y, wzrost naszej sprzedaży.
Mhm. Mhm.
E, więc chciałem, żebyś, żebyś o tym wiedział, bo wdrażamy na maksa twoje rzeczy wszystkie. Powiedzieli, żebym nagrywał codziennie, więc nagrywam.
Ale najważniejsze jest to, że to działa, że masz konkretny tak. wykres pokazujący więcej hajsu.
Dawaj sobie.
Zadzwoń do klientów, których już masz, na luźną rozmowę, gdzie pogłębisz ich potrzeby, a może zrób dla nich jakąś kolację dla klientów i zobacz, czego oni naprawdę potrzebują.
No.
Zwiększ, pogłęb relacje z tymi klientami.
Ale po co? Ale okej, ale jak, jak...
Bo ci klienci wydadzą u ciebie więcej pieniędzy. Masz mieć trzy rodzaje usług.
Parę... No.
E, do it yourself, e, do it with you, do it for you. To wiesz, nie?
No, wiem, no.
Więc stwórz sobie te trzy pakiety.
Czyli po prostu mm, konsultacje marketingowe?
E, super tanio, bezobsługowo, trochę obsługowo, zrobimy to za ciebie.
No.
I mają być skrajnie różne ceny.
Dobra.
sto złotych, dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, i okej, na tym się skupiać.
Tak jest.
I to chyba będziecie o tym mówić, co nie? O tym, że podwyższać te ceny, super.
Tak jest. Tak jest.
A ogólnie jeżeli chodzi o ciebie, to napierdzielamy też właśnie to, co wszystkie twoje filmy i tak dalej, jak mamy czas, bo w sumie go nie mamy, bo, bo mamy taką metodologię, żeby wdrażać i cisnąć na maksa, co nie?
Tak jest.
I to jest świetne i dzięki, że poznałem cię pół roku temu przez przypadek na YouTubie, bo w końcu mam osobę, która po prostu mówi konkrety, ciśniesz, po prostu robisz, wdrażasz i lecisz.
Wielka przyjemność. Dziękuję, trzymam kciuki.
Dzięki. Ja ci dzięki.